Dzień dobry. Godzina ósma. My birthday. Idziemy na śniadanko. Colin jeszcze śpi z moją mamą. Urodzinowe śniadanko w pięknym miejscu. Ale nam się pogoda udała. Niesamowite. Jest, synuś. Wyspałeś się? Do kogo ty...
Mama.
Do kogo ty dzwonisz?
Taty.
Nie, Kolinku, nie dzwoń, bo ktoś tu przyjdzie zaraz. Nie, nie wolno sobie robić takich żartów. Chodź, ubieramy się.
Nie, nie.
Jesteśmy po śniadanku. Jaki jest plan, mami?
Jedziemy do centrum.
Okej. Babo, jaka ty jesteś purpurowa i...
Nie, wy, a wy nie.
No nie, ja nie. No to co, Olbia, Olbia Centrum, nie?
No Olbia Centrum.
Ale piękne auto.
Podoba ci się?
Podoba mi się. Mi też się podoba.
Piękne auto, piękne widoki.
Czarne podsufitki, wszystko czarne.
Piękny kolinek.
A, patrz, jeszcze impreza wyszła.
Tak, chodzimy tu teraz po mieście i zwiedzamy. Szukamy jakichś sklepów. Później pójdziemy do restauracji coś zjeść. Colin! Coś ty zrobił! Nie zabij się! Ja chciałam zaszaleć w moje urodziny! I prawie połamałam sobie ręce. Ty, gagatku mały, chodzisz i wszystkich lejesz? Chodzisz i wszystkim dokuczasz? Co robisz? Colin, co robisz?
Moja, moja!
O nie, o nie, o nie, Vanessa zabrała wiaderko.
Znaleźliśmy restaurację gdzieś tutaj fajnie w cieniu. Relaksujemy się, odpoczywamy od tego słońca.
O, relaks.
Mhm, relaks, a tu mój relaks.
Zdrowia wszystkim.
Zdrówko. Aha, no tak, mam dzisiaj urodziny, no tak, zapomniałam. No, zdrówko! Mama, my sobie wieczorem jakiegoś drinka weźmiemy, no. Tak, zdrówko.
Mogę przewieźć pomidory w samolocie?
No nic, czekamy. Tak, na pewno możesz...
Dwa pomidory bym sobie kupił.
Tak, włoskie pomidory. Czekamy na jedzonko.
O, Sławek ma świetny pomysł. Weźmie sobie dziesięć kilo pomidorów.
<laughs> Tak, przyszła mi przystaweczka.
No.
Grazie.
Grazie.
Grazie. Sałata Cezar. Ja z mamusią...
Ty, Vanessa mamy taki sam.
Ja mam z mamusią...
Ten ją
Tato, tato tylko się nie wywal na tym stołku. <laughs> Tato. Aha, i tutaj mam jeszcze makaronik. O, proszę. O, wcale to nie takie duże, dam radę.
Nie, to jest ładne.
No, dziękuję bardzo wszystkim. Smacznego. Idziemy na lody. Gelato time, tak? Gelato. Niam. To są, to są prawdziwe lody właśnie. Mniam. Tam, ja widzę jak już... Tak, tak, tak. Tak, wróciliśmy do hotelu. Nasze ostatnie opalanie dzisiaj, bo jutro niestety już się kończy nasz pobyt tutaj. Ale w każdym, w, w każdym bądź razie urodziny mam naprawdę udane. No, tutaj jest naprawdę pięknie. Moja mama poszła właśnie po jakieś napoje. <coughs> Jezus, ja cały czas kicham, nie wiem, czy mam jakieś uczulenie na coś, ale no... Odkąd tutaj przyjechałam, to kicham i strasznie mnie bolą zatoki, czyli podejrzewam, że mam właśnie jakąś alergię może na te pyłki. O proszę, urodzinowe, urodzinowe drinki. To jest dla mnie urodzinowy tort, <laughs> dziękuję. Tutaj masz mojito, a ja mam iced tea, nie? Ja bezalkoholowe, dziękuję bardzo, dziękuję. No to mamy zdrówko, nie? No to let's go. <laughs> Zaśpiewaj mamie na urodziny.
Zaśpiewaj mamie sto lat.
Dobra, dobra, dobra. Dobra. Brawo!
Ale nie, ładnie.
Brawo! Stój. Dziś nasz ostatni, nasza ostatnia obiadokolacja tutaj.
I co ostatnio?
Dziś mamy menu e, rybne lub e,
Tutaj.
Grillowane mięsne.
mięsne. Wszyscy wybraliśmy rybne, bo jest tutaj lokalna ryba świeżutka grillowana. A tam z tyłu rozpalili właśnie grilla, piec. Tak, później wam pokażę. Wygląda to przepięknie i na pewno będzie też przepyszne.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. E, tatuś Sławomir rozwiązuje zagadki, a synuś ogląda sobie bajki na telefonie i je lody. Wszystko super.
Zobacz, jaką mam zagadkę.
<laughs> Przyszła właśnie przystawka, czyli bruskietki, moje ulubione. Także smacznego.
Dzięki działkowi.
<laughs> Smacznego. Przyszło winko. Musimy wznieść toast na moje urodzinki. Podanie główne i powiem wam szczerze, że ja zazwyczaj nie jem ryby, bo jej po prostu nie lubię. Colin już oczywiście pokazuje swoje nerwy.
Colin, Colin, bo idzie do ciebie krab.
Ale postanowiłam, że spróbuję tutaj lokalnej rybki i no zobaczymy, jak będzie w smaku.
Idzie do ciebie małpa.
Zostawcie dziecko. <laughs> Zostawcie dziecko w spokoju. <laughs> I na deser mamy sorbet limoncello. Wczoraj wam nie dokończyłam nagrywać, więc e, zrobię to teraz. Zjedliśmy wczoraj obiad, kolację i poszliśmy wszyscy spać. Mm, Teraz właśnie szykujemy się, pakujemy się, idziemy na śniadanie. E, o dziesiątej czterdzieści mamy wylot. Jeszcze chciałam wam pokazać, jak się spaliłam i wszyscy tak wyglądają, nie tylko ja. Także no masakra. W każdym bądź razie, dobra, wiem, Sławek, no zapal mi światło, nagrywam się. W każdym bądź razie dziękuję wam wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Podczas przerabiania tego vloga zauważyłam, że w ogóle nie opowiedziałam wam, gdzie byliśmy, w jakim hotelu i tak dalej i czy e, ogólnie polecamy to miejsce i czy było fajnie. Tak jak widzicie, nagrywam telefonem, a to dlatego, że dzisiaj e, przed chwilą tak naprawdę zepsuł mi się e, aparat już w ogóle całkowicie e, i tak długo ze mną wytrzymał, bo tyle ile on upadków przetrwał, to no szacun, szacun dla niego, że tyle przetrwał. Więc pokażę Wam teraz, jak mój aparat wygląda i zaraz powiem Wam, gdzie byliśmy i w jakim hotelu, w jakim, w jakim miejscu i tak dalej. Zobaczcie, mój aparat aktualnie wygląda tak. Hops, tutaj tasiemka poszła. I no jest ogólnie no koniec, po prostu koniec. Już się w ogóle nie włącza. O, włączył się. Włączył się, ale nic po prostu nie działa. Także o, teraz chcę go wyłączyć i już się nie wyłączy. Moje paznokcie też już proszą się o korektę, ale no nie mam czasu jak na razie. Może jutro to ogarnę. Także ja aktualnie jestem w trakcie poszukiwań nowego aparatu i no jak na razie vlogów nie będzie. Dopóki nie kupię nowego aparatu, ty, tym razem będę chciała kupić już taki naprawdę e, drogi, konkretny aparat. Za tym w sumie też dałam ponad pięćset euro, także No nie jest to mało, tym bardziej na takie vlogi, jak ja Wam nagrywam. No nie oszukujmy się, ja, to nie jest tak jakby moja praca i ja te vlogi nagrywam bardziej tak e, jako hobby. Nie jest to, wiecie, moja praca i tak jakby nie zajmuję się tym zawodowo, więc i tak uważam, jak, jak na takie vlogi to był to drogi aparat. E, tym razem chciałabym właśnie zainwestować w coś e, droższego i chciałabym się postarać właśnie, żeby te vlogi były przede wszystkim dłuższe, e, żeby miały <clears throat> żeby były ciekawsze. Dobra, teraz przechodzimy do tego, o czym miałam Wam opowiedzieć. A więc tak, byliśmy na wyjeździe urodzinowym. Były to moje dwudzieste czwarte urodziny. Byliśmy na Sardynii, miejscowość Olbia, Sardynia Olbia. I zaraz pokażę Wam też, w jakim hotelu byliśmy. Miejsce ogólnie było przepiękne. Spaliliśmy się niemożliwie, była przepiękna pogoda i naprawdę wyjazd był udany. I teraz co roku właśnie na moje urodziny będę chciała sobie latać po świecie, czyli będę chciała spędzać moje urodziny w jakimś innym kraju. No, polecam i jak nie macie pomysłu na urodziny, to naprawdę jest to, jest to naprawdę coś pięknego, żeby swoje urodziny spędzić właśnie w jakimś pięknym miejscu, w innym kraju. Jeśli chodzi o hotel, byliśmy w hotelu, odpalę laptopa i zaraz Wam pokażę. Tutaj pokazuję Wam teraz hotel, w którym my byliśmy. Tutaj macie nazwę. Zostawię Wam w opisie też link tutaj do tego hotelu, jakby był ktoś ciekawy.